Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować piksel Facebooka na stronie WordPressowej, czyli na stronie, gdzie jest osadzony na WordPressie. Żeby to zrobić, to potrzebujesz sobie otworzyć dwa nowe okienka. Jedno to jest dashboard samego WordPressa, samej Twojej strony osadzonej na WordPressie, czyli przechodzimy do kokpitu, do dashboardu. Drugi, drugie okienko to przejść do menedżera zdarzeń. Wystarczy z lewej strony, obojętnie czy jesteś w menedżerze reklam, czy może w menedżerze firmy, czy w innym miejscu, to trzy poziomy kreski i klikamy menedżer zdarzeń. Zostaniesz przekierowany do tego widoku, który teraz jest widoczny akurat na ekranie. I musimy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, przechodząc do menedżera, do kokpitu WordPressa, przechodzimy z lewej strony w menu na wtyczki i dodaj nową wtyczkę. Następnie szukaj wtyczek z prawej strony u góry, wpisujemy Pixel Your Site. To jest wtyczka, którą ja proponuję, żeby używać, ponieważ ona najwięcej możliwości daje i z tego, co widzę, na razie najlepiej działa. Najmniej błędów też pokazuje, jeżeli chodzi o zliczanie zdarzeń. Niestety takie wtyczki, które są od Facebooka, one potrafią się czasem po prostu rozsypać. Chodzi nam o Pixel Your Site, to, czyli ta pierwsza wtyczka, która jest widoczna. Klikamy zainstaluj. Następnie pojawia się opcja włącz, klikamy i w ten sposób zainstalowaliśmy wtyczkę na WordPressie. Z lewej strony pojawi też nam się taka ikonka Pixel Your Site. Przechodzimy do dashboardu. My dzisiaj skupimy się na jednej opcji w zakładce ogólne Your Meta Pixel, formerly Facebook Pixel, to jest to, co nas interesuje. Klikamy Click for Settings. Następnie mamy takie pole jak Meta Pixel I D. Musimy tutaj wkleić I D z menedżera zdarzeń, czyli przechodzimy teraz do menedżera zdarzeń i to, co nas interesuje, będąc w źródle danych, klikamy w pierwszej kolumnie piksel, który nas interesuje. Możliwe, że będziesz miał więcej niż jedno i niż jeden piksel, dlatego wybierz ten, który chcesz zainstalować na danej stronie internetowej. Następnie z prawej strony mamy identyfikator zestawu danych. Wystarczy kliknąć to I D i zostanie skopiowane do schowka. Teraz to, co zrobimy, to wklejamy skopiowane I D, zjeżdżamy całkiem na dół, czyli scrollujemy całkowicie w dół, klikamy Save Settings. I w tym momencie zainstalowaliśmy piksel Facebooka na stronie WordPressowej. Oczywiście trzeba jeszcze później ustawić pewne zdarzenia standardowe, ustawienia e-commerce'owe, jeżeli też macie swój sklep internetowy, dodać Conversion A P I i tak dalej, ale dzisiaj zajmujemy się samą instalacją Pixela na stronie. Chcemy tylko sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Przechodzimy do zakładki w menadżerze zdarzeń, testowanie zdarzeń. Poczekamy, aż się załaduje. Następnie przechodzimy na stronę witryny.
I zobaczymy, czy pojawiło się zdarzenie Page View. Jak widać, zdarzenie Page View się pojawiło, czyli wszystko jest poprawnie zainstalowane. Jeżeli masz jakieś pytania do instalacji piksel Facebooka, to napisz je w komentarzu poniżej tego wideo. A teraz daj lajka, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnej lekcji na YouTube. Cześć!